Puma, czy mogę powiedzieć 8? 3. To była ostatnia pozycja na dzisiejszej aukcji. Dziękuję bardzo serdecznie. Gratuluję udanych licytacji.
W domu aukcyjnym życie toczy się na długo po zachodzie słońca. Gdy tylko zgasną reflektory, a w sali aukcyjnej wybrzmi ostatnie uderzenie młotka, do pracy wkracza zespół, który będzie montował nową wystawę. Zespół składa się z kierowców, logistyków, osoby odpowiedzialne za montaż obiektów, również osoby, które są odpowiedzialne za aspekt kuratorski wystawy. Cały zespół liczy ponad 20 osób. Te 20 osób pracuje bez przerwy przez kilka godzin. Wszystko po to, żeby następnego dnia nasi goście mogli obejrzeć nową, interesującą wystawę. Galeria Desy Unicum to jedna z najbardziej dynamicznie funkcjonujących przestrzeni ekspozycyjnych w tej części świata. Każda aukcja to też wystawa przedaukcyjna. W naszym domu aukcyjnym każdego roku organizowanych jest około 100 wystaw, co oznacza, że ekspozycja często zmieniana jest aż 2 razy w tygodniu. Do tworzenia wystaw wykorzystujemy szereg udogodnień technicznych. Najważniejszym z nich oczywiście jest sam budynek, który jako jedyny na świecie został zaprojektowany specjalnie na potrzeby domu aukcyjnego.
Zmiany ekspozycji ciężkie to są design, szkło, ceramika, rzeźby, ewentualnie projekty specjalne, które wymagają rozbudowy galerii, przebudowy ścian i specjalistycznego sprzętu, który musimy wprowadzić na galerię. Do tej pracy używamy wielu maszyn i narzędzi, które są niezbędne do obsługi wystawy. Używamy różnych wysokości drabin, rusztowania schodowe. Używamy również podnośnika koszowego, którym ustawiamy oświetlenie galeryjne. Maszyny typu HDS do ciężkich obiektów, tak jak rzeźby monumentalne. Maszyna HDS to jest samochód ciężarowy z podnośnikiem, który rozładowuje czy załadowuje podczas transportu z magazynu zewnętrznego rzeźby. Waga ciężkich obiektów dochodzi nawet do 1000 kg.
Każda z wystaw prezentuje od 20 aż nawet do 120 obiektów. To ogrom pracy dla działu logistycznego, a także dla pracowników działu sprzedaży, którzy odpowiedzialni są u nas za organizację wystaw. O kształcie i charakterze wystawy decydują koordynator aukcji razem z koordynatorem sprzedaży. To te dwie osoby są odpowiedzialne za kolejność prezentacji obiektów, ich zestawienie ze sobą oraz oświetlenie. Obiekty mogą być wieszane według różnych kluczy, a każda aukcja ma swoją specyfikę. Pomimo że otoczenie domu aukcyjnego zazwyczaj nie wymaga łączenia ze sobą obiektów w logiczne klucze, to w Desie Unicum bardzo często decydujemy się na bardziej kuratorskie podejście do wystaw. Podejście kuratorskie jest kluczowe w momencie, kiedy przygotowujemy aukcje monograficzne jednego artysty, grupy artystów, bądź kiedy przygotowujemy aukcje designu czy też szkła. Wtedy za pomocą ustawienia obiektów względem siebie jesteśmy w stanie zasugerować naszym gościom pewien pomysł, który stoi za całą aukcją.
Dziękuję bardzo, 170, gratuluję. Dużo pracy.